Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Cześć, witajcie, z tej strony Milacker i jak sami widzicie, zagramy sobie Victory Lapa. Odblokowaliśmy sobie rogaty narożnik. Nie wiem teraz, jak to działa z tym Victory Lapem, czy ja jestem w stanie sobie coś odblokować? Nie wiem, naprawdę nie wiem. E, wszystkie przedmioty na randomowe przedmioty nie chcę. E, no ale dobra, to co mamy, to niech będzie i spróbuję teraz sobie. Okej, Devil Room na pierwszym itemie. Znaczy będę Lewiatanem, więc chyba okej. Chyba okej. I guess. Mam darmowe latanie. Oh yeah. Feromonsy, the full. Dobra, użyjmy sobie fulla. No, to jest Victory Lap do tego ostatniego odcinka, bo jestem ciekawy, czy na Victory Lapie jestem w stanie sobie coś odblokować, czy po prostu to jest już, żebym sobie zagrał i coś tam, nie wiem, ograł. No nie wiem, dajcie znać, bo jestem po prostu ciekawy. Tasty Rainbow, Through the Cake, niechaj będzie. A, jakby... Nie wiem, co się odpierdala na ekranie, <laughs> więc może tak o, po prostu sobie zagrajmy. E, nieskończony sklep. Nie wiem, Soulheart. Latanie. Aha, jak ten, to mi się robię droższe itemy. Spoko. Nie wiedziałem. Więc I'm drowsy. Spoko, spowolniony czas może być. Dobra, idziemy. Próbujemy to zrobić teraz po Bożemu. Nie wiem, ile mi z tego da. Więc chodźmy, że tak powiem, od pierwszego tego. Od razu do kanałów. Ten drugi, ten jak to tam się odzywa, też już sobie zrobię. Chociaż nie wiem, czy jest sens, no ale dobra, jakby... Mam złyk, niechaj będzie. Po raz kolejny. Szklane oko. A, może być ołówek. Dobra, byle do bossa. Ej, chociaż w sumie ja mam ten nóż. A, speed up. No, chyba range up, jakby. Dwojga złego. Ciebie? O wow. Dzięki chłopaki, ale nie. Czy mam tutaj ten, ale... Kurwa, czy ja muszę jeszcze raz to przechodzić? Nie wiem. Może nie muszę. Bo mam już ten nóż. Jezu, nie wiem. Nigdy nie grałem tych Victory Lapów, wiecie? Też jestem ciekawy cholernie. Co z tego wyniknie.
O, sklepik. Nie, jakaś skrzyniunia. Spoko, pidżamka. O Jezus. Nie wiem. Kurwa. Zaskoczył mnie jebaniutki. Eee, nie wiem. Dobra, idziemy chyba po prostu. Chyba idziemy po prostu sobie do tego. Tą potkę. Ćpunek. Mam już ten, ten. O, dobra, idziemy niżej, ja. Curse of the Blindy. Spoko. Tylko nie wiem, czy ja właśnie muszę tam wchodzić. Wydaje mi się, że skoro mam nóż, to może nie muszę. Kurwa, bo nie widzę, co tu się odpierdala. Jezu Chryste. Ble. Obrzydliwe. O, Ace of Hearts. O, w sumie w dół mogłem iść. Mm. Nie wiem, co się dzieje na ekranie, uwierzcie mi. Odpierdala się. O, sekrecik. Okej, Biblia. Ekskluzywna oferta. Szpileczki Matuli. Tu jeszcze mam coś za dziewiątkę. Smelter. W sumie spoko. Dobra, chyba tyle.
Nie wiem, naprawdę nie wiem, jak odblokować tą matulę, wiecie? Kurwa, znowu mam się iść z nią napierdalać. O kurwa, czym ty jesteś, ziomuś? O Jezu, też ja mu nic nawet nie zrobiłem. Dobra, weźmy sobie Pageant Boya. A nie wiem, może teraz, kurwa? A mnie z X-em? Nie. A tu gdzieś ten, Devil Room jest, to tu jest. Dobra, Krampus. Daj węgiel. Nie, dziadostwo. Nie wiem, chodźmy do tego. O, czekaj. To mi dużo da? Chyba mi nic nie da, bo nie mam tego. Dobra, idziemy do trumienki. Może musiałem iść jeszcze do trumienki i dopiero potem na matulę. Wydaje mi się, że może w ten sposób, nie wiem. Zobaczymy, czy to w ogóle zadziała na Victory Lapie. Dobra, można w sumie. A jakby ten nóż już mam od... O Jezu, co tu się dzieje? O. Co tu się dzieje? Ja nawet nie ogarniam, nie? Po prostu idę do przodu. W ogóle te strzały, które ja wystrzelę raz, one dalej płyną, nie? Sakra. Kurwa. Sprinkler. No to by było fajne. Oj, to by było fajne zdecydowanie. A te kolce mnie uderzyły. O Jezu. No kurwa. O matko bosko. Nic nie widzę, co się odpierdala. Dobra, chyba trafiłem. Ja. Epilepsion. Czy jakieś bomby podpalane mam? Kurwa. Tu się dzieje. Temperance. Chyba nie chcę się już bawić temperencem. Dobra, nic ciekawego. W drugą stronę zatem będzie boss. Liberty. Mam sklepiszor. O. Kurwa, nie chciałem zniszczyć. Fax. Tears Up, Ouija board w sumie. To zawsze jakiś Tearsupik, nie? Jeszcze lepszy w sumie niż mamy. Dobra, wezmę sobie tego Charge Baby, to zawsze to jest familiar, który będzie chodził i gryzł przeciwników, nie? Okej, przypadkowy sekret. On mi bierze po całym życiu, widzicie?
Hmm. No to chłopie masz przejebane, nie? Hmm. Jeden damage upik. Zapik. Kocionki jeszcze mi tam robią kuku. Dobra, idziemy niżej ją. Zobaczymy, może dam radę, nie wiem, co ja mogę zrobić. Pytanie, czy achievementy mi się odblokują, wiecie? Tego jestem cholernie ciekawy. Czy jakbym znalazł teraz Super Bama, znaczy tego Keybama, czy ja bym dostał achievement? Czy ja teraz to gram po prostu tak, żeby sobie ograć? Nie wiem właśnie, jak to działają te Victory Lapy. Być może odkryję, tam Soulheart poleciał. Jeżeli chodzi o przeciwników, no to wybaczcie, ale no niestety oni są miażdżeni. Cricket's Head, po prostu te orbitale, co ja mam, to wszystko. Robi taki rozpierdol, że ja nie wiedział. A, skrzynka. Skrzynka krzywciuszka. Kurwa, sekret. O, no coś daje więcej. A no przedmiot może dać. O, to chyba wolę sobie wziąć. Rage down, zajebiście. Aha, tyle. No dobra. Treasure roomik. Gdybym był treasure roomikiem, gdzie bym się schował? Na pewno gdzieś w tą stronę. Samson Chainy. Runback. Okej. Jakby może być. Dobra. Idziemy na matulę, na sterydach. O Jezu, nie tutaj, przepraszam. Okej, dobra, czyli musiałem iść do mauzoleum. Ale spoko. Yy, Gimpy. Yy, nie chcę Gimpiego. Yy. Wiecie co, może ja sobie teraz wezmę Polaroida. Tak, just in case. Tego Soulhearta. Yy.
Będziemy conjoinem. Jestem ciekawy, co się stanie po prostu, jak ja zrobię boss rush. W prawym górnym rogu, jak sami widzicie, mam modyfikację, która pokazuje nam, która jest fala obecnie. Eee, przeciwnicy, którzy się na mnie zrespią, no to niestety dostanę na mordę. Wybaczcie też za to. Eee, może też Hasza się uda? Nie wiem, zobaczę w ogóle, czy to nam zaliczy achievement, jeżeli ja pokonam sobie ten, eee, ten boss rush, bo ja chyba nie mam Judaszem zrobionego boss rusha. A później pójdziemy tymi drzwiami do Matuli. Nie wiem, ogólnie strzelam sobie trochę w każdą stronę, to jakąś bombę sobie kliknę. I to chyba będzie najszybszy boss rush, kurwa, ever, nie? O, coś mnie tam ugryzło niestety. Runa jakaś się zrespiła. Mm, tu Daddy Longlegs też coś krzywdzi. Eee, w sumie to Meat Boya. S M B. Ryszard Petru. No i tyle. Dobra, i teraz tym nożem muszę trafić tam. Dobra, i musimy iść tutaj. Teraz się bijemy z serduszkiem. Coś się stanie z tym serduszkiem? Nic. A nie, to, to serduszko chyba po prostu miałem sobie zjeść. O, i idziemy do brzydkiego tego. Dobra, i teraz jesteśmy w korpsie. Aha. Dobra, i teraz szukamy po prostu bossa. Nie wiem też, czy tu są przeciwnicy. Nie wiem ogólnie, czy ja to dobrze robię na Victory Lapie, czy to mi w ogóle zaliczy. Nie mam zielonego pojęcia. O nie, to z nimi się nie chce bić. Okej, animacja po prostu tyle trwała. Chyba nie chcę. Mam i tak full życia. Nie chcę. I tak mam full życia. Kurwa, zagrałem na nerwach. Eee, mister Dolly z dwojga złego. A w sumie mogłem skreślić. Dobra, idziemy w dziurę. Aha, korps drugi. Dobra, czyli to jest tako, ale łump. Dobra, to nic. Tutaj nic ciekawego.
Szukamy sobie tego bossa, nie ma go. Robimy wyjazd. Idziemy w dół. Dobra, mamy bossa. Kasujemy dziada. Wchodzimy niżej. No i dobra, tak wygląda ta matka. Yy, ogólnie to nie widzę, co się dzieje. Nie jestem w stanie unikać tych pocisków, ale chyba pierwsza fala jakby... Kurwa, no widzicie, jakieś gąsienice tu pływają, cokolwiek. Nekromanifikator jeszcze zadziałał. I zrobiliśmy łumba. Czy to nam... Czy mamy zakończenie, więc chyba coś to nam da.
Isaac, what are you drawing? Isaac, let me see it. Give it to me now. This is what you think of me?
Uuu.
This is what I am to you? A monster?
No, no, Mama, it's just...
After all I've done for you, this is how you view me? You think I'm a monster, Isaac? I'll show you a monster!
No, no, please!
You are just like your father. I can't even look at you. How could you? You are just like him.
No wow. Nie takiego zakończenia się spodziewałem. A tam czeka ktoś. Mm. Kolega szatan. Schowany w cieniu. A nie, miał normalny krzyż. Teraz pytanie, czy mi to zaliczyło jako... Nie. Nie. Nie zaliczyło mi. Aj, kurwa, takie podejście miałem. I Victory Lapa. Dobra, czy już wiem, żeby nie grać Victory Lapy, bo to mi nic nie da. Mniejsza. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, do następnego. Cześć.